Mariusz Pudzianowski pięciokrotnie zdobył tytuł najsilniejszego człowieka na świecie, ustanawiając tym samym rekord posiadanych tytułów w historii zawodów. Urodził się w 1977 roku w Białej Rawskiej. Treningi rozpoczął w wieku 13 lat, idąc w ślady ojca. W wieku 16 lat wystartował w swoich pierwszych zawodach, czyli Mistrzostwach Polski w wyciskaniu leżąc. W 2000 roku zaliczył swoje pierwsze starcie w zawodach World Strongest Man, stając tuż za podium na czwartym miejscu. 2 lata później zdobył swój pierwszy tytuł. Sukces i rozpoznawalność zawdzięcza połączeniu siły fizycznej wraz ze świetną kondycją oraz dociętej jak na strongmana sylwetce, która wyróżniała się na tle konkurencji. W 2009 roku zmienił dyscyplinę i stoczył pamiętną walkę z Marcinem Najmanem na gali KSW 12 w Warszawie. Od tego czasu Mariusz stoczył aż 27 walk na galach KSW i jego aktualny rekord to 17 wygranych, 9 porażek i 1 remis. Mariusz przez wielu jest uznawany za pierwszego freakfightera. O życiu prywatnym Pudziana nie wiemy zbyt wiele.